Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat. Zajmuję się importem, eksportem, wspieraniem polskich firm na rynku chińskim. Dzisiaj takie krótkie sprawozdanie ze szpitala, niestety kręcone z komórki, bo mnie przegonili z kamerą, a powód wizyty w szpitalu to jest od paru dni coś mnie rąbało pod żebrem z prawej strony. Myślałem, że to woreczek żółciowy. Lekarz tutaj lokalny na osiedlu, który mnie zobaczył, powiedział, że to może być jakaś kolka wątrobowa. No, zdecydowałem się iść do szpitala. Szpital jest niedaleko mojego biura na wsi. Ta wieś ma tutaj 2,5 miliona mieszkańców. Tutaj widzicie Państwo miejsce, gdzie się dokonuje rejestracji. Rejestracja jest dokonywana za pomocą takiej jak gdyby karty kredytowej, na której są nasze dane osobowe zaczipowane. Ta karta jest wydawana po pierwszorazowej rejestracji w szpitalu. I to, co widzicie tutaj, jest kolejka. To chodzi o to, żeby się dostać do tych najtańszych lekarzy. Czyli tutaj ludzie się ustawiają w kolejce, tam są takie potężne tablety, przed nimi stoją, wkłada się kartę i oni rejestrują. Tu na ścianie mamy wykaz lekarzy, mijamy, którzy przyjmują dzisiaj, są imiona, nazwiska, zdjęcia. Można wybrać do koloru, do wyboru, do koloru. Są trzy rodzaje lekarzy. Są normalni lekarze, tacy standardowi, są troszeczkę lepsi z doświadczeniem dziesięcioletnim i eksperci. Ci najtańsi lekarze to kosztują około 5 dolarów za wizytę, ci drożsi lekarze to kosztują około 10 dolarów za wizytę, a ci najdrożsi lekarze no to kosztują około 20 dolarów za wizytę. I takie są koszta i to są ceny rynkowe. W każdym szpitalu tutaj w mojej prowincji takie są ceny. Jak widzicie, tutaj wszyscy czekają do tej rejestracji, kiedy system zacznie startować, o 7:30 rano startuje. Ludzie chcą się przede wszystkim dostać do najtańszych lekarzy. O i tutaj już widzimy, powoli system startuje. Na dole są opcje płatności przez Alipay i WeChat. Pojawia się QR, z którego można ściągnąć, następnie zapłacić. Wszystko się praktycznie teraz płaci telefonem i komórką, także jest duża wygoda. A tu po drugiej stronie są rejestracje osobowe. Można się osobowo rejestrować. Tutaj się rejestruje do właśnie tych specjalistów z górnej półki. <clears throat> No ja właśnie się będę rejestrował do tego specjalisty, no bo kurczę, rąbie mnie tak. Próbowałem wszelkich możliwych sposobów leczenia się i dieta, i siemię lniane, i środki przeciwbólowe. I każdorazowo jak coś zjadłem, to za 2 godziny zaczęło mnie boleć. Także lokalny na moim osiedlu lekarz jest taka mała klinika, w której wizyta kosztuje 1,5 dolara i on mi poradził, żeby iść do szpitala, ale jego podejrzenie jest woreczek żółciowy. Dalej wam powiem, co było naprawdę.
I <clears throat> dalej kontynuujemy tutaj. Szpital jest bardzo czysty, podłoga jest wylizana, toalety są czyste, papier toaletowy, nie ma wrzasku, nie ma poganiania się, jest troszeczkę ochroniarzy dookoła. Za chwileczkę wam ich pokażę. To właśnie oni mnie przegonili z kamerą, bo ją wyczulili, że mam tą kamerę i powiedzieli, że nie wolno nakręcać, chociaż nie ma <clears throat> żadnego znaku. W przyszłym tygodniu przyjdę jeszcze raz do jakiejś tam kontroli, no to już wezmę kamerę, ale już sobie ją zapnę tak na ubraniu, że nie będzie jej widać, bez statywu i bez uchwytu. Cały szpital jest w marmurach, jasny. O, już tutaj otwierają dla specjalistów rejestrację. Tutaj się będę za chwileczkę rejestrował. Rejestracja jest z wizytą 20 dolarów. Idzie się do tego lekarza i w tej cenie są wliczone nielimitowane porady w ten dzień. No ten lekarz będzie zwykle wysyłał albo na prześwietlenie, albo na USG. A tak przy okazji na marginesie, USG tutaj kosztuje 10 dolarów. I robią to na miejscu w 3 minuty. Jest 7:30, powiem wam, że po USG, po prześwietleniu rentgena i po tej biopsji do żołądka, nie wiem jak to się nazywa, wkładają taką rurę z kamerą i oglądają wnętrze żołądka. No to byłem już skończony o godzinie 9 z wszystkimi badaniami, z wszystkimi opiniami lekarzy, z wizytą u eksperta, z wizytą u drugiego eksperta. Tutaj, co widzicie po lewej, przed chwileczką minęliśmy, to się drukuje opinie lekarzy i drukuje się zdjęcia rentgenowskie i drukuje się zdjęcia USG. To wszystko jest wliczone w cenie właśnie wizyty u eksperta. Szpital jest dosyć duży, ale jakoś takiego chaosu nie widać, ludzie sobie jakoś radzą. No, zaczynają powolutku ustawiać się do kolejki, zaczynają te kolejki traktować z szacunkiem, także widzę, że obsługują to dosyć sprawnie, dosyć szybko. Płacenie telefonem oczywiście. Jeszcze raz tutaj mój telefon idzie w lewo, właśnie gdzie ludzie sobie drukują opinie lekarzy. Z całej prowincji, z całej historii zdrowotnej można sobie tutaj wydrukować, czyli od kiedy się ma tą kartę, od kiedy się korzysta z systemu elektronicznego. Oni to włożyli wszystko w system elektroniczny, teraz można wszystko drukować praktycznie 10 lat wstecz. Wszystkie dokumenty są zakatalogowane. <clears throat> Tu jest jakiś ośrodek informacyjny, tam jeszcze nikogo nie ma. Chodzę i rozglądam się dookoła, żeby zobaczyć, no, do czego się przyczepić. No nie ma się do czego przyczepić. Jest czysto, spokojnie. Jeszcze miejscami, czasami gdzieniegdzie w drzwiach stoi jakiś palacz i nas smrodzi cygarami, ale poza tym jest wszystko ok. Jest bezpiecznie, ludzie są w miarę uprzejmi, nie potrącają się. I przyznam, że jak na szpital wiejski jest ok. Postaram się kiedyś z miejskiego szpitala nakręcić. No to miejski szpital to już jest cudo techniki, technologii i wystroju. Ten szpital jest stary, ten szpital ma 30 lat, 25 lat, około 30 lat. <clears throat> Także już widać po nim oznaki takiego zużycia. Wszak powiem wam, że jest zadbany, jest czysto.
Poczekalnie, wszystko jest dostępne. O, tutaj sobie maseczki można kupić, takie za 3 dolary, bo jest, jeśli się jest przeziębionym, czy jak się, żeby nie kaszleć na innych, lub czasami na zewnątrz powietrze nie jest za przyjemne. Oczywiście biała dziewczyna na dole w rogu dolnym lewym, żeby zareklamować, że to niby z górnej półki produkt, że skoro biali używają. No i oczywiście QR-em się płaci, także żadne tam cuda. Już jestem po rejestracji. <clears throat> Będziemy szli teraz do lekarza. Poszedłem tutaj z koleżanką z pracy, bo ona to tam od ręki robi, zanim ja zacząłbym się wypłukiwać im z moim chińskim, to by zajęło troszeczkę czasu, a Chińczycy mają ten taki bardzo dobry nawyk, że potrafią jakoś to lawirować w meandrach tych szpitalnych, ja czasami się gubię. Tutaj jest biurko informacji, można się dopytać co, gdzie, kiedy, jak. Jako tam facet wytłumacza z ichniego na nasze, tak żebyśmy to pojęli, bo czasami to trudno ogarnąć te maszyny, które zawiadują tym całym systemem obsługi klienta. No i co jeszcze? O, tutaj jeszcze raz te maszyny, na których można drukować wydruki zdjęć rentgenowskich, USG, MRI, cokolwiek, plus opinie lekarzy. Tak jak mówię, cała historia, chyba bodajże 10 lat wstecz wstawili te historie, także można sobie wszystko wydrukować. Żeby rozrobić historię krótką, drugą historię krótką, to się okazało, że to nie woreczek żółciowy, nie tam żadna trzustka, nie tam żadna wątroba, tylko wyszło coś, że jakiś nieżyt żołądkowy. W każdym razie no, bardzo szybko mnie załatwili, półtorej godziny, 3 badania, tak jak jeszcze raz mówię, rentgen, USG i endofiberoskopia, chyba to się tak nazywa, endofiberoskopia czy coś takiego, no takie włókno świetlne wkładane do żołądka przez wziernik żołądkowy, przez usta i tam lekarz tam 15 sekund zajmuje mu to i on tam kręci tym dookoła w żołądku, takie dziwne uczucie, ale sprayują tą tubę jakimś środkiem znieczulającym, także nie ma zbytniego bólu. No i on czaska te zdjęcia w środku, także miałem szansę sobie poglądać żołądek. Przy okazji w tej cenie jest badanie krwi. Oczywiście w badaniu krwi lekarka mi powiedziała, że ciśnienie za wysokie i mówię, że obcokrajowcy mają takie ciśnienie, ona mówi, że za wysokie, no to tam nie, nawet z nią nie polemizowałem. No i przepisałem jej takie jakieś lekarstwa rozluźniające, antykwasowe i przeciwbólowe, jakby ból wrócił. No już jest trzeci dzień to używam i w gruncie rzeczy wszystko przeszło, także to było jakieś takie dziwne odczucie. Tutaj zbliżam się do kolejki, właśnie do tego lekarza specjalisty. Nie jest tłoczno, jest luźno, nie ma dużo ludzi. Za chwileczkę tutaj obrócę kamerę w lewo, zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tutaj jest ochraniarz, pilnuje wejścia, tam są właśnie z drugiej półki specjaliści, a ja będę szedł do tej najwyższej półki, no bo chciałem, żeby po prostu zobaczyłem jakaś porządna lekarka.
Gorąca woda zwyczajowo, czyściutki, ładniutki garnuszek, także nowy bojlerek, także wszystko to ładnie wygląda, czysto. No mucha nie siada tak bardzo czysto i przyjemnie. Powiem wam, że nie jestem za bardzo zdziwiony tym. W Stanach są szpitale również bardzo czyste. Tutaj na wsi już byłem parę razy w szpitalu sam i z kolegami, bo tutaj się w szpitalach głównie chodzi do lekarzy, nie chodzi się do klinik ani do przychodni. A tu będzie wejście do mojego lekarza, zaraz za chwileczkę zobaczycie, stoją dwie siostry na staży, takie dosyć zdrowe, silne siostrzyczki, nie wpuszczają tam nikogo. Ludzie grzecznie sobie siedzą w przychodni, na ścianie jest display, który wyznacza nazwisko i numer naszego biletu do wejścia do lekarza, także wszystko to jest elegancko kontrolowane i elegancko wszystko jest przedstawiane. Ludzie są dosyć spokojni, widać, że jeden drugiego szanuje, nikt nikomu na głowę nie wchodzi. No i zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj pan mi się wszedł tutaj właśnie plecami, nie mogę go jakoś to obrócić z tym telefonem, a telefon mam przy ciele, więc staram się odbić w drugą stronę i zaraz tutaj obejmę te siostrzyczki, które stoją tam właśnie. A to jest właśnie wejście do tych specjalistów z najwyższej półki. No i później oczywiście odbyły się wszystkie testy żołądkowe i właściwie to byłoby na tyle. No, krótka historia, wesoła historia. Ktoś się mnie kiedyś pytał, jak wyglądają szpitale. No tak właśnie wyglądają. Dziękuję. O, tu moja lekarka wyszła. Dziękuję, zapraszam na przyszłość i życzę wszystkiego najlepszego. Oglądajcie. Dziękuję.